Witajcie kochani, na dzisiejszy serwis przygotowałam nowe zdrapeczki Biały, Czarny Kot, 10 zdrapeczek z miejscowości Suwałki. Tak więc zaraz się widzimy po drugiej stronie. No to kochani, już jesteśmy po drugiej stronie. Mamy od 63 do 72 numeru. Suwałk, czarne kotki. No mój wkład to jest 20 zł. Tak więc zobaczymy, co czarny kotek nam przyniesie. No i mamy tutaj 15 i 27. No i patrzymy. 18. Źle się utrzymuje tutaj statyw. 40. 22. 17. 14 oboczek. 26 oboczek. 28 oboczek. No i patrzymy ostatnią liczbę. 11. Zdrapka przegrana z numerem 63. No to patrzymy dalej. Zdrapka z numerem 64. Szukamy 14 i 45. No to patrzymy. 22, 34, 13 oboczek, 31, 33, 24, no i co? 39, 38, zdrapka pusta. Patrzymy kolejno z numerem 65. 11, 13, 41, 17, 40, 15, 27. Suwałki ciekawe jak się spiszą. 36, 33, no i ostatnia liczba 35, zdrapka pusta. Patrzymy kolejną z numerem 66. 38, 33, 22, 13, 35, 40, potem co? 18, 45, 19, no i co? 21, zdrapka pusta. Kolejne zdrapki. 67, 13 i 29. No to patrzymy. 28 boczek, 32, 19, 17, 30, 31, 23, no i ostatnia szansa nasza, 37, zdrapka pusta, kolejna. No patrzymy 68 numerem. Wygrywa nam 30, 40, 31, oboczek, 15, 34, 38, 44 i mamy 30. Mamy 2 złote, super. 12, no i 36. Zobaczymy, czy będzie F. Jest F, czyli 2 złote mamy, super. No i 69 numerek, patrzymy. 27, 37. 44, 34, 41, 35, no i 4 ostatnie szanse, 18, 32, 26 oboczek, 33, zdrapka pusta. Jeszcze 3 ostatnie szanse zostały. Zobaczymy, jak Suwałki się spiszą z numerem 70. 13, 43 szukamy. No i patrzymy. 37, 22, 11, 35, 41, 23. No i dwie ostatnie szanse. 31, 17, zdrapka pusta. No i dwie ostatnie, 72, przepraszam, 71 numer. No i patrzymy. 30, 33. No i szukamy. 38. I mamy 33. 5 złotych, super. Ciekawe, czy coś jeszcze dojdzie. 22, 37, nie mamy. 16, 17, 31, no i ostatnia nasza szansa 45. Zdrapka powinna być G, się zgadza. No i jeszcze z 72 numerem patrzymy. 34, 29. No to patrzymy. 22, 37, 12, 30, 43, 38. No i ostatnia szansa, dwie. 33 oboczek, 35. Zdrapka przegrana. Podsumowanie jest następujące. Mamy wkład 20 zł. Czarny i biały kotek wygrał 68, 71. Tutaj 2 zł, a tutaj 5 zł. Tak więc jesteśmy 13 zł w plecy, ale czarno-białe kotki z Suwałk zaliczone.